Jest grudzień 2025 roku. No dobrze, to już nie ma 2025, jak to oglądacie, i minęło w tym momencie 9 lat ponad od czasu, kiedy po raz pierwszy zobaczyliśmy tę animację, która swoją drogą dla mnie jest jednym z najbardziej kultowych początków i kultowych intro do jakiegokolwiek serialu ever. Niesamowicie minimalistyczną, ze świetną muzyką, której nie mogę wam włączyć z uwagi na durny copyright, i wprowadzającą do tego nieprawdopodobnie oryginalnego, mimo że opartego na niesamowicie nostalgicznych tropach świata Stranger Things, świata fantasy, trochę dark fantasy, przemieszanego z motywami superbohaterskimi, z nawiązaniami do lat 90., krótko mówiąc, serialu od nerdów dla nerdów. No i być może to jest powód, dla którego tak Stranger Things do mnie zawsze przemawiało. I to jest również powód, dla którego do samego końca zwlekałem, żeby nie oceniać pochopnie, tak jak nakazał drzewiec z Władcy Pierścieni, ostatniego piątego sezonu, który ewidentnie Netflix projektował w taki sposób, żeby jak najwięcej wycisnąć z abonamentu, żebyście nie tylko w listopadzie mieli abonament Netflixa, ale na pewno też w grudniu i w styczniu. I to jest coś, co trzeba punktować, ponieważ jest to cyniczna strategia marketingowa, która może w tym przypadku na szczęście nie do końca wpływać na jakość produkcji. Ewidentnie czuć, że te cięcia, które zostały wprowadzone, są sztuczne, ale na szczęście dostaliśmy finał, który myślę retrospektywnie będzie oceniany troszeczkę lepiej niż niesławne finały Lost, Game of Thrones i innych seriali, które ciągnęły się bardzo długo, w którymś momencie zbyt długo i nagle zostały pospiesznie zakończone. Wszystko można powiedzieć o dwugodzinnym ponad finale piątego sezonu Stranger Things, ale na pewno nie był pospiesznie zakończony, nie był pochopnie zakończony i nie był również zakończony zbyt raptownie. Nie ma takiego poczucia, wręcz przeciwnie, te 2 godziny wystarczają, żeby dowieść znakomitą moim zdaniem i zwieńczającą w godny sposób narrację. Oczywiście to nie oznacza, że sezon ten jest pozbawiony jakichkolwiek problemów i o tym będzie trochę niniejsza recenzja, która jest, od razu zaznaczę, raczej spoilerowa, bo wiem, w jaki sposób ludzie podchodzą do tego serialu, podchodzą w dość, dość emocjonalny i zaangażowany, w związku z powyższym z pewnością wiecie o postaciach, które tutaj są, znacznie więcej niż ja. A jest o czym mówić, ponieważ przy wszystkich postaciach, które są w tymże serialu, znaczy ja muszę powiedzieć, że dawno przestałem ogarniać, kto jest kim, w związku z powyższym, żeby ogarniać, sobie specjalnie jak oglądałem, włączyłem guide i znaczy to są wszystkie postaci, które są obecnie w serialu. Jest ich naprawdę bardzo dużo i czuć, zwłaszcza na początku tego sezonu, że bracia Duffer, no tak powiedziałbym, nie do końca sobie dobrze radzili z tym, żeby było to wprowadzone tak, żeby nie było jednak takiego poczucia chaosu. Chaos narracyjny przynajmniej przez pierwszą część tego piątego sezonu jest I czuć to, mimo że od samego początku starają się uderzać w znajome tony, więc tutaj dla mnie to było dość problematyczne, ale na szczęście tego rodzaju poradniki są, w związku z powyższym można się nimi posiłkować. Kluczowe jest to, że główna oś narracji krąży cały czas wokół tych postaci, które bardzo dobrze znamy, od Willa, Dustina, Steve'a i całej reszty, ale wprowadzona jest też nowa postać, nowe pokolenie, o czym za moment. Więc od czego się w ogóle całość zaczyna? Od tego, co może pamiętacie w ostatnim sezonie, chociaż było to troszeczkę dawno temu, to znaczy Hastings został... Dlaczego zawsze mówię Hastings, jak to jest Hawkins? Nie mam zielonego pojęcia. Rzucił mi się na myśl, na mózg Sherlock Holmes i zostało zaatakowane przez potwory z Upside Down, czyli tego wymiaru, który jest no dosłownie na odwyrtkę, to znaczy jest to wymiar na nice. Zawsze mnie to interesowało, bo są różne teorie fantasy dotyczące tego, jak definiować tego rodzaju światy. Jedna z teorii, którą wymyśliła Farah Mendlesohn, podlinkuję wam w opisie, bo szkoda o tym mówić troszeczkę więcej, głosi, że to jest świat liminalny, że to jest taki świat, który jest podskórnie pod naszym, natomiast w piątym sezonie się okazuje, że tak nie do końca. W każdym razie z rzeczonego Upside Down przyszły potwory, były wyrwy w świecie, straszne rzeczy się podziały, no i nasi bohaterowie muszą sobie z tym jakoś poradzić. I w zasadzie jedyna bohaterka, która zdaje sobie przynajmniej na zrazu sprawę z tego, że to jest poważne, to jest jedenastka, czyli nastka, L11 innymi słowy, która cały czas trenuje do walki z Vecną, antagonistą z poprzedniego sezonu, ale pojawia się też nowe pokolenie bohaterów. I na samym początku byłem troszeczkę sceptyczny wobec tego rozwiązania, bo po cóż oni? Jeszcze więcej tych postaci do zapamiętywania przez biednego Krzysztofa to jest zdecydowanie za dużo. No ale dobrze, dobrze, jest sporo postaci, parę z nich, zwłaszcza Derek, cudowna absolutnie postać, fenomenalnych, ale przez większą część czasu ekranowego, w zasadzie pierwszych 3/4 sezonu, mamy Holly i kolejną z dzieciaków, które zostaje porwana przez istoty z Upside Down, no i oczywiście przez Vecnę, który, jak się przynajmniej na początku zdaje, wszystkim steruje zza kulis. Natomiast kuriozum absolutne to jest to, jak poradzono sobie z tą apokalipsą. Może pamiętacie, że była apokalipsa w Hawkins i rzeczona apokalipsa doprowadziła do tego, że były wyrwy wszędzie w świecie i nam się wydawało, że to w ogóle to już jest koniec tej rzeczywistości. Nie tam, gdzie tam, jaki koniec? Przecież przyjdą, moi drodzy, mądrzy dorośli. No jak to w takich serialach oczywiście mądrzy dorośli są portretowani raczej sardonicznie. No i co zrobią mądrzy dorośli, żeby się nie przedostawały istoty z Upside Down? No bardzo proste, no położą sobie płyty blaszane naokoło, zamontują kamery, no i wprowadzą stan wojenny, no i godzinę policyjną z pewnością to pomoże. A jeszcze nie zapominajmy, będą umyślni, którzy wypalają przejście do Upside Down na wszelki wypadek, żeby nic się stamtąd nie przedostawało, więc wszystko będzie w porządku, prawda? No tak nie do końca. I tutaj się zaczynają problemy tego sezonu. Problemy moim zdaniem głównie natury światotwórczej, bo podkreślam, nie jestem rozczarowany finalnie fabułą, nie jestem rozczarowany tym, jak potraktowano wszystkich bohaterów. Mimo że są dłużyzny, o tym też za moment, To jednak mimo wszystko ta nostalgiczna aura, która unosi się nad Stranger Things, bardzo pomaga. I również pomaga to, że to jest właśnie serial młodzieżowy. No trudno oczekiwać, że dzieciaki będą rozszarpywane na ekranie, że będą wszyscy ginąć jak w grze o Tron. To nie jest gra o Tron. To jest serial young adult młodzieżowy, który za każdym razem będzie właśnie eksploatował ten temat głupich dorosłych, którzy nie rozumieją, że są wilki w ścianach. Pozdrowienia dla ludzi, którzy czytali Neila Gaimana. I dzieciaków, które są mądre i wiedzą, jak wszystko zrobić i zdecydowanie mądrzejsze niż wojsko, które usiłuje chronić się przed potworami spod łóżka za pośrednictwem metalowych płyt. Wszyscy wiemy, że to tak nie działa. Zwłaszcza jeżeli potwory są rojem i jeszcze do tego wszystkiego komunikują się telepatycznie, a do tego wszystkiego jeszcze są w stanie wciągnąć, tak jak było w przypadku Max, umysł, świadomość jakiejś istoty ludzkiej do innej rzeczywistości. No, przed czymś takim nie bronisz się płytą betonową, czy metalową, czy jakąkolwiek inną. Tylko problem właśnie polega na tym, że serial czasem traktuje bardzo poważnie to zagrożenie z zewnątrz, z upside down, a czasem nie. No i tego przejawem w moim przekonaniu są demogorgony, które światotwórczo są tak niespójne, jak się tylko da. No bo po pierwsze, mamy przepiękną swoją drogą scenę trochę jak z Kevina samego w domu, w którym nasi bohaterowie się zasadzają na Demogorgona i w którymś momencie udaje im się go podpalić i przegonić. Ale mamy też drugą scenę, która jest absolutnie kuriozalna, jak matka Holly rzuca się z tulipanem zrobionym z butelki na Demogorgona i go zaciukowuje. A potem mamy inną scenę, gdzie cały batalion wojska strzela do Demogorgona, on jest całkowicie kuloodporny. Czy chciałbym, żeby bracia Duffer się zdecydowali, ale już jest za późno, <laughs> ponieważ serial skończył, czy Demogorgony są na jakim poziomie power levelu, nawet biorąc pod uwagę system Dungeons and Dragons, to jest tak, żeby przynajmniej się zdecydowali, gdzie one są w tej hierarchii i żeby wiadomo było, czy to zagrożenie jest rzeczywiście poważne i wymaga interwencji dorosłych, czy też są w stanie z nim sobie poradzić dzieciaki albo dorosły z tulipanem. To jest dość istotne. No ale dobrze, pomijając już to, jeżeli trzymamy się konwencji serialu młodzieżowego, wiadomo, że w którymś momencie musi być idealny plan, który jest snuty. W tym przypadku chodzi oczywiście o powstrzymanie Vecny i powstrzymanie także drugiego zagrożenia, które się pojawia na horyzoncie. No i naturalnie, że najbardziej chory, cudaczny pomysł będzie miał Dustin. Dustin ma momenty różne, dziwne w tym serialu. Nie jestem do końca przekonany tym, dlaczego on ma się w którymś momencie skłócić ze Steve'em. To jest bardzo długa scena, przepełnia praktycznie cały odcinek. Jest dość antypatyczny też na początku. Widać, że próbowali jakoś sobie poradzić z faktem, że widać, że obsada no już nie jest niedorosła, tylko jest zdecydowanie dojrzała. W związku z powyższym trzeba było pokazać jakąś burzę hormonalną. Wiem, że pewnie o to chodziło, ale naprawdę to niedobrze wygląda w ostatnim sezonie. To znaczy człowiek ma takie poczucie, że te humory Dustina opóźniają sprawy. Wprawdzie, i to trzeba oddać twórcom, jest to trochę uzasadnione, to znaczy Dustin jest także pokazany jako ofiara bullyingu i uważam, że od serialu Dojrzewanie w górę nigdy za często przestrzegania przed tym, jak wygląda bullying, zwłaszcza jak to wyglądało w latach 90., bo dzisiaj mamy do czynienia z cyberbullyingiem, także więc sprawa jest jeszcze bardziej złożona, ale cieszę się, że coś takiego jest na tym ekranie, że nie ma tylko tej nostalgii za pięknymi latami 90., gdzie wszystko było cudowne, bo nie było smartfonów. No nie, nie, nie było cudowne, bywało różnie.
Więc jestem w stanie zrozumieć, co się dzieje z Dustinem, natomiast nie do końca jestem przekonany, czy jest to w pełni słuszne. Ale co się właśnie zmienia takiego i na co wpada Dustin? Mianowicie okazuje się, że Upside Down wcale nie jest tą liminal fantasy. <laughs> Wcale nie jest tą fantasy, która jest negatywem naszej rzeczywistości, która jest jakąś ciemną stroną. No, no. Okazuje się, że tak naprawdę mamy do czynienia z miejscem pomiędzy, z jakąś bramą między rzeczywistością, która została określona jako otchłań, abyss, a naszym światem. I tak wygląda Upside Down z zewnątrz. To znaczy jest to duża pieczarka <laughs> i ten trzon pieczarki to jest właśnie Upside Down. To, co macie na górze, to jest inny plan czasoprzestrzenny, a to, co mamy na dole, to jest nasza ziemia razem z Hawkins. Czy jestem przekonany co do tego rozwiązania? Nie do końca muszę powiedzieć, to znaczy nie wiem, co to zmienia. To znaczy, co zmienia to, że dowiadujemy się finalnie, że i Demogorgony, i Mind Flayer nie pochodzą z Upside Down, tylko pochodzą no, z tego miejsca, które różni się od poprzedniego tym, że no jest pomarańczowe, a nie jest czerwone. No więc poza tym nie wiemy o tym absolutnie nic, więc wydaje mi się, że to zostało wprowadzone po to, żeby stworzyć jakiś niesamowity plot twist światotwórczy, ale tak naprawdę do niczego to nie doprowadziło. Nie widzę żadnej sensowności w tej refleksji, zwłaszcza że trochę, i tutaj będę polemizował właśnie z koncepcją światotwórczą Stranger Things, trochę ujmuje to tej mistyczności, tego mroku Upside Down. Bo jeżeli to był negatyw naszej rzeczywistości, to mogliśmy zawsze sobie zadać następujące pytanie. A co jeśli? Co jeśli to jest jednak projekcja? Co jeśli to jest projekcja jakiegoś chorego umysłu albo poturbowanego umysłu? Ostatecznie były te eksperymenty na dzieciakach, które miały umiejętności telepatyczne, psioniczne. To było wiele ciekawsze. A teraz jak się dowiadujemy, że po prostu och, Eleven wypchnęła jedynkę, czyli Vecnę, Henry'ego kiedyś do innego planu czasoprzestrzennego, do którego kiedyś chciano otworzyć most i to oczywiście była technologia wojskowa. O, nikt nigdy czegoś takiego nie wiem. Troszeczkę ta właśnie aura tajemniczości, moim zdaniem, została tym zaprzepaszczona. I tutaj jestem na nie, to znaczy nie widzę żadnego atutu, żadnego plusu przy tej korekcie światotwórczej. Nie za bardzo rozumiem, co twórcy tutaj chcieli osiągnąć, poza skomplikowanie fabuły, no bo oczywiście ciężej się jest dostać do jakiegoś innego wymiaru, który jest nad Upside Down niż do Upside Down, gdzie mam wrażenie, że wystarczyło po prostu wsiąść w windę i człowiek już tam lądował. I przypomnijcie sobie pierwszy sezon. I przypomnijcie sobie, jak zaginął Will, w jaki sposób komunikowano się z Upside Down przez te światełka choinkowe, że on wydawało się, że jest w ścianach właśnie, że coś jest głęboko nie tak z tą rzeczywistością. Te wyrwy do Upside Down też były interesujące, takie organiczne, prawda? I teraz to wszystko trochę nie ma sensu. Zastanawiam się, dlaczego bracia Duffer się na coś takiego zdecydowali. Myślę nad tym, odkąd obejrzałem finał i za bardzo nie wiem. Ale to nie jest jedyna kuriozalna rzecz, która też trochę zaprzecza tej młodzieżowości serialu. Mianowicie w którymś momencie, i to jest odcinek The Bridge, który jest zresztą bardzo krytykowany z uwagi na scenę coming outu która w moim przekonaniu nie była w ogóle problematyczna. To chodziło o Mike'a, względem którego też od samego początku były takie podejrzenia, ponieważ twórcy snuli tego rodzaju rozważania i biorąc też pod uwagę, że on nabywa w którymś momencie też umiejętności psionicznych, no to oczywiste jest to, że człowiek nie może być skonfliktowany wewnętrznie, jeżeli ma mieć silny umysł. Więc to jest chyba jedna z najbardziej uzasadnionych narracyjnie światotwórczo scen coming out, jakie widzimy kiedykolwiek i dyskutowanie na ten temat jest kompletnym absurdem, jeżeli w tym samym odcinku macie scenę, która jest głupia i która do tego wszystkiego idzie wbrew konwencji młodzieżowej, a mianowicie Hopper w którymś momencie, mimo że jest policjantem, szeryfem czy whatever w Hastings, on w którymś momencie zaczyna regularną strzelaninę z wojskowymi. I wiecie, póki jeszcze tam w sezonie, to bodajże był sezon czwarty, który to bardzo wysoko oceniałem, to było strzelanie do Sowietów, no to wszystko w porządku, bo jak wiadomo, ludzie się dzielą na ludzi przyzwoitych oraz bardziej przyzwoitych, czyli tych, którzy strzelają do Sowietów. Natomiast w przypadku ostrzału żołnierzy amerykańskich, których jedyną winą jest to, że zostali zatrudnieni do jakiegoś tajnego projektu, w którym tak, oczywiście wykorzystywane są dzieciaki, tak bez żadnego wyjaśnienia, nie unieszkodliwianie ich, to jest dla mnie troszeczkę dziwne, bo jestem może przyzwyczajony za bardzo do etosu Batmana, który jednak unieszkodliwiał wrogów, a nie ich zabijał. I widok Hoppera, który zmienia się w jakiegoś najemnika granego przez, nie wiem, Sylwestra Stallona, to trochę mi nie grał tutaj, zwłaszcza że równocześnie na drugim planie nasi bohaterowie spieszą się ciężarówką, wjeżdżają do tej bazy wojskowej, łamią milion przepisów po drodze, więc jak byliśmy w stanie krytykować Hermione Granger i Pottera za to, że łamali przepisy w Hogwarcie, że to co w tym przypadku? I wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim? Najgorsze w tym wszystkim jest to, że bracia Duffer w żaden sposób tego nie adresują. To znaczy pod sam koniec finału jest scena, gdzie nasi bohaterowie oczywiście w ramach takiego zawyżenia stawki zostają pojmani przez rzeczonych wojskowych. I tutaj macie Hoppera, który jest przez nich przytrzymywany. To już drugi raz, kiedy jest łapany swoją drogą w jednym finale i dalej jest on łapany. To znaczy wyobrażacie sobie sytuację, w którym w kraju, gdzie ktoś przekroczył prędkość albo skradł babciną torebkę i nie dajcie bogowie jest czarnoskóry, od razu dostaje prewencyjną kulkę w łeb. Szeryf, który splugawił, byłoby nie było, swoją odznakę i zaczął strzelać do wojsk federalnych, byłby oszczędzony? Przecież on byłby zabity na miejscu przez interweniujące wojsko, więc bracia Duffer z jednej strony chcieli podwyższyć stawkę, ale z drugiej strony, jak to mawiają Anglosasi, przeskoczyli rekina w tym przypadku. No i może zauważyliście, że w tej mojej opowieści o tym sezonie jest bardzo mało jedenastki. I słusznie, to znaczy jedenastka ma niewiele w sumie scen.
I prawda jest taka, że być może cały czas starano się pokazać, że jej siła jest przeceniana, że może nie jest tak silna, jak się wydaje, że jednak potrzebuje wszystkich tych bohaterów, którzy nie są obdarzeni takimi mocami jak ona, żeby zmierzyć się z Vecną i finalnie się to dzieje. I finalnie zresztą ten pojedynek jest niesamowicie spektakularny i bardzo dobrze wygląda i też ładnie jest pokazana taka walka z bossem D&D-kowa, kiedy każdy z bohaterów stara się uszczuplić troszeczkę pasek życia, ale to jednak jedenastka jest w stanie walczyć z Vecną w którymś momencie. Oczywiście matka Willa, Winona Ryder, zawsze ją nazywałem Winona Ryder, nie byłem w stanie zapamiętać jej imienia, ma też ostatnią swoją kwestię a la Molly Weasley z Pottera, natomiast nie zmienia to faktu, że mam takie wrażenie, że ten sezon przestał być tak o jedenastce jak wszystkie poprzednie. Trochę szkoda, aczkolwiek nie zrozumcie mnie źle, to nie oznacza, że nie jest w godny sposób żegnana, bo chyba to jest największy atut tego sezonu i tego finału. I teraz już są ostre spoilery z samego zakończenia. To znaczy, niesamowicie ujęło mnie to, jak bracia Duffer w zasadzie w połowie ten finał skończyli. To znaczy największa bitwa z Vecną to jest połowa czasu emisji finałowego odcinka, to jest dwugodzinny. Cała reszta to jest pożegnanie. Pożegnanie zarówno z mieszkańcami Hawkins, którzy zostali zabici w trzęsienia ziemi, taka jest oficjalna wersja, jak i ze wszystkimi naszymi bohaterami. Żegnamy się zarówno z dorosłymi, co jest najmniej może ekscytujące w tym przypadku, z młodzieżą starszą, która już idzie na uniwersytety i rozpoczyna swoje kariery. I to jest, zresztą muszę powiedzieć, że trochę mnie to ruszyło bardziej w pewnym sensie, no bo też się utożsamiam z nimi wiekowo i trochę rezonowałem z tą opowieścią, zwłaszcza o tym, że no kurczę, no nie ma już czasu, żeby się tak spotykać jak za dzieciństwa z wspólną paczką znajomych i wszyscy się rozjeżdżają i nigdy nie ma czasu na zsynchronizowanie kalendarzy i grafików. Jakby z tym byłem w stanie rezonować o wiele bardziej niż z klasycznym amerykańskim high schoolowym zakończeniem roku, które oczywiście się musi pojawić, wszyscy pojawiają się w tych śmiesznych szatach. Ale na szczęście bracia Duffer nie zapominają, że najważniejsze w tym wszystkim jest ta nerdoza. I niesamowicie ujęło mnie to, że pokolenie najmłodsze żegna się przy sesji D&D. Bo prawda jest taka, i to wspomniano wiele razy w odniesieniu do Stranger Things, że to jest serial, któremu zawdzięcza się renesans zainteresowania w ogóle planszowymi RPG-ami i to, w jaki sposób przedstawił on je, było dla mnie, dziecka lat 80. i 90., totalną nowością. To znaczy za każdym razem, kiedy pojawiał się temat albo fantastyki, albo gier komputerowych, pierwszych, albo wcześniejszych gier RPG, anime, ja słyszałem kuriozalne różne rzeczy, jakie to jest szkodliwe, szatańskie, demoniczne. To znaczy, to była narracja, która była w latach 90. Takie rzeczy rzeczywiście się robiło w piwnicy. Dlatego też ta scena coming outu ma sens, bo w latach 90. bardzo dużo rzeczy się robiło w piwnicy i bardzo dużo rzeczy się ukrywało i o wielu rzeczach się nie mówiło. I to jest w ogóle przerażające, bo dla mnie to wciąż nie jest tak dawno temu, ale uświadamiam sobie cały czas, że tak, to jest bardzo dawno temu i to jest przed erą technologii, internetów, smartfonów i tak dalej, i tak dalej. I to faktycznie sporo zmieniło. W końcu serial kończy się w roku, w którym ja się urodziłem, czyli 89.
Więc jak patrzę na to, to nie mogę się przestać uśmiechać, bo przypominam sobie, jak wiele dobrego bracia Duffer zrobili i chyba oni sobie też bardzo dobrze z tego zdają sprawę, że to ten właśnie renesans zainteresowania RPG-ami jest, no cóż, częściowo przynajmniej dzięki nim. I dwie ostatnie sceny, o których chciałem powiedzieć, są właśnie z tym powiązane. Pierwsza scena, jesteśmy praktycznie w 100% przekonani, jeszcze raz ostrzeżenie przed największym spoilerem tego sezonu, że jedenastka finalnie umarła. To znaczy, no przez to, że cała ta domena Upside Down się zapadła, ona była z nią bardzo silnie powiązana, to jej poświęcenie było wytłumaczone. Natomiast w którymś momencie podczas tej sesji RPG nasi bohaterowie tworzą sobie historię, w której ona została uratowana. I nie wiedzą wprawdzie o tym, ale udało się utrzymać zaklęcie niewidzialności, uciekła i być może jest gdzieś na Islandii, być może sobie podróżuje, być może jest już bezpieczna. I każda z osób, jak pojawia się w ich umysłach ta wizja, mówi, że wybiera, żeby uwierzyć. To jest bardzo piękne, bo przypomina właśnie o potędze wyobraźni, o potędze RPG-ów, o potędze gier wyobraźni, bo tak dosłownie RPG były czasem nazywane, więc fakt, że cały sezon kończy się, zresztą fantastycznie zanimowaną sekwencją napisów końcowych i właśnie widokiem podręcznika do TRPG pod tytułem Stranger Things i kostką, no dla mnie był poruszający. To był jeden z wielu momentów podczas tego finału, kiedy poczułem, że mam mokre oczy. I dlatego uważam, że przy wszystkich niedostatkach światotwórczych i narracyjnych i przy naciskach Netflixa, żeby z tego robić wielką franczyzę, bo tak, będą jeszcze spin-offy, przy naciskach Netflixa ewidentnych, żeby dystrybuować to w sposób urągający ludzkiej przyzwoitości, w trzech częściach, z czego jedna część jest jednym odcinkiem, w zasadzie tak długim, ale wciąż jednym odcinkiem. Przy wszystkich absurdach, które się tutaj pojawiają, przy zbrojach fabularnych, które mają wszystkie absolutnie postaci, prócz nieszczęsnej jedenastki, chyba, bo w gruncie rzeczy ona też ma zbroję fabularną. Przy wszystkich tych problemach, to jest jeden z tych seriali, który uważam, że został zakończony w sposób godny właśnie i atrakcyjny, interesujący. Jak patrzę na te wszystkie sezony, to mam ochotę obejrzeć to jeszcze raz. To nie jest coś, co mogę powiedzieć o Grze o Tron. To na pewno nie jest coś, co mogę powiedzieć o Pierścienicach Niedowładu czy innych koszmarkach. To na pewno nie jest coś, co mogę powiedzieć o Pluribusie, który obejrzałem tak do końca i miałem rację, nawiasem mówiąc, w recenzji, podlinkuję ją, podtrzymuję to. Gdybym recenzował ten serial teraz, schlastałbym go z góry na dół. Więc może dobrze, że zrobiłem to po 4 odcinkach, kiedy już naprawdę nie mogłem wytrzymać. A tutaj mam ochotę to obejrzeć jeszcze raz. Nawet mimo tych wszystkich dłużyn, mimo różnych dziwnych scen, jest cała scena, w której nie wiem z jakiego powodu Steve i Nancy są unurzani w jakimś białym oleum w Upside Down i wypełnia się pokój tą białą, dziwną substancją. I wiem, jak to brzmi i też to tak wygląda i jest to obrzydliwe i mają strasznie długie rozmowy przy okazji, tak samo jak to jest wymuszona też scena napięć związanych z Dustinem i tak dalej. Dużo jest tych rzeczy, które irytują, dużo jest takich dłużyn, niepotrzebnych całkowicie.
No mimo to chce człowiek to obejrzeć jeszcze raz. Mam ochotę włączyć pierwszy sezon Stranger Things i obejrzeć wszystkie ciurkiem aż do teraz. I uważam, że to jest sukces twórców. Jeżeli uda się stworzyć taki świat, do którego chcesz wracać, mimo usterek fabularnych, mimo usterek narracyjnych i mimo różnych problemów, które ludzie słusznie podnosili. Natomiast kuriozalne jest mówienie, że na przykład piąty sezon, nie wiem, czy ktoś tak mówi, ale jest to kuriozalne, jeżeli ktoś tak mówi, jest beznadziejny albo że jest złym zakończeniem, bo widać, że twórcom dali jednak wolną rękę, jeżeli chodzi o swobodę artystycznego wyrazu, ale również właśnie światotworzenie tutaj w tym przypadku w moim przekonaniu na nie jestem akurat, ale mieli niewątpliwie wolną rękę. I również jeżeli chodzi o prowadzenie bohaterów i nie przejmowanie się tym, że ci bohaterowie dojrzewają, bo to też jest istotne. Oni dojrzewają oczywiście, no bo siłą rzeczy też dorośleli jako aktorzy dziecięcy, ale równocześnie w ich grze aktorskiej, w problemach, które poruszają, to jest w jakiś sposób odzwierciedlone. No i też trzeba pamiętać o jednym, może to jest taka przestroga dla wszystkich twórców, że wzięcie konwencji fantastyki młodzieżowej ma swoje konsekwencje. Jeżeli wybieramy taką konwencję, no powinniśmy mimo wszystko decydować się na to, żeby nie pokazywać na ekranie przemocy wobec osób, które są, nie wiem, w jakikolwiek sposób zaangażowane w stróżowanie nad prawem albo w bronienie kraju i tak dalej. No to po prostu źle wygląda i musimy też pamiętać, że są granice zawieszenia niewiary. My możemy zawieszać niewiarę do pewnego stopnia, ale no ciężko jest nam to robić w sytuacji, kiedy widzimy batalion wojska przegrywający z potworami, z którymi radzi sobie banda dzieciaków, bo to przypomina nam Scooby-Doo. A to nie jest ta konwencja. To jest jednak mimo wszystko coś pomiędzy animacją dla najmłodszego widza, a serialem aktorskim dla widza doroślejszego. To jest young adult, młodzieżowa fantastyka i w związku z powyższym trzeba tutaj znaleźć jakieś lepsze uzasadnienie dla tego, dlaczego nasi bohaterowie sobie jakoś świetnie radzą. I dla mnie tym lepszym uzasadnieniem właśnie była potęga dziecięcego umysłu. I to powraca w tym sezonie i bardzo się cieszę, bo przynajmniej jestem w stanie w mniejszym stopniu się przyczepiać do tego, że ci nasi bohaterowie akurat są predestynowani do tego, żeby walczyć z Vecną. I o Vecnie też dowiadujemy się czegoś, co troszeczkę zmienia nam pojęcie o tej postaci i może wpływa bardziej pozytywnie na to, jak się ją postrzega. Krótko mówiąc, ja jestem bardzo zadowolony, obejrzawszy piąty sezon Stranger Things. Nie jestem aż tak może zadowolony, jak wtedy, kiedy obejrzałem sezon czwarty, zaznaczę. Sezon czwarty był o wiele mocniejszy w tej pierwszej swojej części, natomiast końcówka sezonu piątego w dwójnasób mi rekompensuje różnego rodzaju cierpienia i nudy i dłużyzny, które musiałem przeboleć wcześniej. I równocześnie cały czas widać miłość braci Duffer i do nerdowskich klimatów, i do Dungeons and Dragons, i do fantastyki. Moment, w którym jakaś postać mi mówi melon, bo wchodzi ta Gandalf do Morii. Znaczy to są właśnie te rzeczy, dla których się ogląda Stranger Things. Te aluzje, jak to się ładnie mawia, intertekstualne, mimo że to nie są aluzje międzytekstowe już, tylko między różnymi mediami, różnego rodzaju odniesienia, popkulturowe smaczki, wtrącenia do czasów minionych już, może nostalgiczne właśnie dla mojego pokolenia, a zupełnie nowe dla osób młodszych, ale wciąż bardzo autentyczne. I za ten autentyzm chciałem ten serial wyróżnić i najserdeczniej wam polecić, jeżeli jakimś cudem jeszcze nie obejrzeliście, ale myślę, że jednak spoilerowych recenzji nie ogląda się wtedy, kiedy się nie obejrzało. Ale jeśli ktoś jakimś cudem tutaj zabłądził i stwierdził, że macha ręką, tak jak ja na przykład na spoilery, bo i tak zapomina, to niech się też czuje zachęcony. Natomiast na sam koniec zaznaczę, że nie czekam na spin-offy. Uważam, że ta historia jest domknięta. Chciałbym, żeby bracia Duffer przeszli do jakiegoś innego uniwersum, stworzyli inny świat, ale to jest marzenie ściętej głowy, no bo zrobią swoje. To jest zbyt duża marka, żeby ją Netflix wypuścił i być może w tym jest największy problem Stranger Things, że to była chyba taka ostatnia duża marka autorska, nad którą Netflix miał pieczę i teraz dlatego w panice poszukują innych IP, które mogą pozyskać, najczęściej niestety z uszczerbkiem dla fanów i tak myślę o Wiedźminie. Do następnego.